Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj przeprowadzimy pewną prowokację, a mianowicie mówi się, że osoby gdzieś tam popularne, gdzieś tam znane albo osoby po prostu przychodzące do restauracji z kamerą w celu zrecenzowania, ogrania pewnych potraw dostają lepsze, więcej i po prostu ładniejsze danie. Więc dzisiaj to sobie sprawdzimy na dwóch przykładach i zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest, czy tak nie ma. Ukryta kamera wchodzi do gry, ja wchodzę później, ale zresztą zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Zaczynamy. W obiektywie jest gorzej. Ale koniec końców było inaczej. No dobrze, moi drodzy, w takim razie jak to będziemy robili? Jak sami widzicie, jesteśmy we dwójkę, bo na tym ten film właśnie będzie polegał.
Osoba bardzo znana z kamerą,
I osoba mniej znana, tak się wyrazimy.
która nie będzie firmowała.
Osoba, tak, i osoba, którą najprawdopodobniej ludzie nie będą znali. I osoba, która nie wchodzi z kamerą do lokalu. Więc na tych dwóch przykładach oprzemy, jak będziemy to sprawdzali i jakie są tak naprawdę założenia. Po pierwsze, obsługa kelnerska, czas podania i wygląd potrawy. Jak to zrobisz?
No wchodzę z ukrytą kamerą, zamawiam devolaja, ogrywam devolaja i płacę i wychodzę. <laughs> Prosta piłka. Idziemy później do drugiej, później ty idziesz do tej samej restauracji od razu, żeby był ten sam kucharz, te same warunki, czyli załóżmy tam 5 minut później.
Tak.
Wychodzimy, porównujemy, idziemy do drugiej restauracji, żeby to było na dwóch próbach.
Dokładnie. Pierwsza jest tam, druga jest tam. To na początku idziemy tutaj. No to co? Sprawdźmy, jak to będzie. Bardzo mnie interesuje to, przede wszystkim jak to zostanie podane, bo z czego tak naprawdę powstał, moi drodzy, ten film? Kiedyś byłem w jakiejś restauracji, tutaj zresztą na wrocławskim rynku, i zamówiłem taką wielką zupę śródziemnomorską. Później poszedł Łukasz, bo poleciłem mu tę restaurację i dostał dosłownie to samo, tylko że w tak mikroskopijnej wersji. Co mnie skłoniło do tego, aby nagrać właśnie taki film. Mamy swoją dziuplę, z której będziemy nadawali. Czekamy na pierwsze sygnały, jak te potrawy wyglądają. Bardzo jestem ciekaw, bardzo naprawdę, bo no jeżeli naprawdę tak jest, to mega słabo. Jest! Jest zdjęcie, czyli tak ta potrawa powinna wyglądać. Kurczę, znaczy w sumie dobrze. Dlaczego tak mówimy? W menu, jak sprawdzałem na stronie, to dosłownie identycznie było pokazane, że ten devolaj będzie tak wyglądał. Azjatycki twist, purée ziemniaczane i jeszcze do tego ten devolaj.
Zdjęcie widzieliśmy, skomentowaliśmy, było bardzo ładnie.
I bardzo dobrze smakowało. Bardzo dobry devolaj. Obsługa, bo o to będziesz pytał na pewno.
Tak, obsługa kelnerska jak wyglądała?
Obsługa kelnerska, przyszedł pan, zebrał zamówienie, później mi je dostarczył.
Ale ogólnie in plus.
Na plus.
Dobrze.
Możemy się czepiać co do... No dobra, nie będę się czepiał.
Dobrze. I najważniejszy drugi czynnik, czyli czas oczekiwania.
Około 11-12 minut.
No to jesteśmy. Moi drodzy, tak ta restauracja się prezentuje. Mimowolnie też chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co my tutaj zjemy. Na początku oczywiście muszę Wam pokazać menu. Dania zamówione. Oczywiście też powiem Wam o moich jakby smakach. Pamiętajcie, że mogę mówić normalnie, bo nikt mnie tutaj nie słyszy, bo jesteśmy dosyć daleko. No, także ten. Moi drodzy, 15:48, tylko chciałbym jedną rzecz uściślić, a mianowicie to, że jesteśmy teraz we dwójkę, więc zamówiliśmy jedną przystawkę i jedno danie główne. Łukasz, kiedy był sam, to zamówił tylko danie główne, a zatem czas może się delikatnie wydłużyć, ale dziwnie by to wyglądało, jeżeli byśmy przyszli i zamówili tylko jedną pozycję. No dobrze, moi drodzy, w takim razie musimy to spróbować. To będzie taki połączony film, bo no tak. Obiektywnie powiem Wam, że wygląda to mniej atrakcyjnie niż w tamtym przykładzie. Brakuje mi tych orzechów, które tutaj były, a także kleks z tej tutaj śmietany, czyli taka ta mizeria z azjatyckim twistem. Wydaje mi się, że jest to trochę słabiej podane. Nie wiem, czym to jest spowodowane, jednakże musimy to sprawdzić. Więc zacznijmy sobie od tych tutaj ziemniaków, zobaczymy, jak one będą smakowały. Trochę słone. Bardzo dobrze, ja bardzo lubię takie smaki. Zobaczymy sobie ten azjatycki. To jest kwaśna śmietana. Azjatycki twist w postaci takiej, że chyba dodane są po prostu wakame. No to popatrzmy. Trach. O kurczę.
Spodnie mi ufajdałeś. Tak.
Ja pierdyle. Nie no, szok. Dobra. Soczysty. Bardzo i bardzo ziołowy. To jest to, co mi się na początku rzuca w kubki smakowe, ale nie mogę powiedzieć, bo naprawdę smaczny. Zjedzone, także wychodzimy, zmierzamy teraz do tej drugiej knajpy, ale tu co możemy powiedzieć, naprawdę obiektywnie w porządku.
No dobrze, to w takim razie, moi drodzy, szybkie podsumowanie pierwszej knajpy. Naprawdę nie będę tego ukrywał, ale dostałem w cudzysłowie gorzej podaną kompozycję. Po pierwsze, nie było żadnych orzechów. Dziwne. Ładniej wygląda zawsze to danie, ale uznajmy, że to była inwencja twórcza szefa kuchni. Dzień dobry. Dziękuję. Kreska i wodę gazowaną. Małą. Tak, dziękuję. O, a ja właśnie opowiadałem o daniu.
No jestem ciekaw, czy ci będzie smakowało, naprawdę. Ja powiem ci, że no totalnie nie moje smaki.
A co było? Nie swoje smaki.
Nie moje smaki. W ogóle danie za 69 zł z jedną krewetką, ty na bank dostaniesz 3.
Ale podanie... To ja nie wiem... <laughs> Ja nie wiem, czy to nawet nie była, czy to nie jest langustynka, ale chyba krewetka. Niemniej jednak
Ty cały się ufajdałem.
wygląda spoko.
Wygląda spoko, ale no jestem ciekaw, nie chcę nic na razie mówić, zderzymy się po
Wygląda, że jest dużo tego. Po. Ale powiedz mi czas podania?
18 minut.
18 minut, czyli u nas dodajemy 5, 20...
Bo ty jeszcze przystawę bierzesz.
Tak, no bo jesteśmy we dwójkę, to żeby nie było creepy, nie wyglądało.
No.
Ale sam lokal, obsługa kelnerska? Mili, nie mili.
Przyszła do mnie tylko raz pani, wzięła zamówienie, drugi raz ją widziałem jak...
Jak dawała drugi raz?
A trzeci raz jak mnie kasowała.
69 ziko. Tyle ma kosztować. Dosyć droga pozycja, ale może i smaczna. Patrzymy. Dzień dobry. Możemy sobie wybrać stolik? Świetnie. Sprawdzamy, jak to tutaj będzie wyglądało. Podoba mi się ta wystawa. Wystawa pełna różnych włoskich napitków. Oczywiście mamy również kartę, którą zaraz Wam pokażę.
Fresca. To jest dobry wybór, jeżeli chodzi o miks owoców morza. Przede wszystkim też fajne połączenie, bo makaron jest z tłuszczem kałamarnicy, więc on jest parowany na czarno.
Mhm. Tak. I to jest taka duża pozycja, tak?
Nie mam jeszcze ravioli. Tak, ona jest większa.
Nawet na dwie osoby będzie ok.
Myślę, że tak. Mhm.
Dobrze. Dokumentujemy to, co najważniejsze. Czyli tak. No dobra, no to w takim razie wjeżdża pasta fresca po to, co tak naprawdę przyszliśmy. Z tego, co zauważyłem, to mamy tak raz, dwa, trzy, cztery. Tam też tak było. Na środku jest ta wspomniana krewetka. Jest. Aczkolwiek wydaje mi się, że ta porcja jest większa. Tamten talerz był, wydaje mi się, że mniejszy i przede wszystkim w kształcie takim, czyli bardziej taki kurczę pieczony, taka łódeczka. Natomiast tutaj jest to trochę inaczej podane. Makaron sprężysty, bardzo ugotowany typowo po włosku, czyli al dente.
Natomiast powiem Wam tak szczerze, że te owoce morza, które tutaj mamy, one obiektywnie wydają mi się nieświeże. To, co on nie miał, to na pewno nie miał tej dekoracji tutaj z tych listków, najprawdopodobniej groszku, ale dalej, no danie ogólnie bardzo duże. Tutaj naprawdę można się dosyć solidnie najeść i nawet jakbyśmy wzięli to w dwie osoby, jest talerz moich marzeń. Nie jest złe, żebyśmy się dobrze zrozumieli, że to jest coś, czego jakbym przyszedł, nie zjadł i bardzo bym narzekał. Aż tak nie.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Ale koniec końców było inaczej. To, co chciałem wam powiedzieć, nie chciałem tam, bo wychodzili klienci z tej samej restauracji, to sobie pomyślałem, że to będzie może trochę nieodpowiednie, by tam to mówić. Ale tu już wam mogę powiedzieć. Dobra obsługa. Naprawdę pani kelnerka, pomimo że jak sama powiedziała, stresowała się niesamowicie, a pracuje tam chyba przeszło pół roku, to nigdy nie było tak stresujących sytuacji jak dzisiaj, bo właśnie tak działa kamera i blask po prostu miliona subskrypcji. <laughs> Nie no, żartuję. Zmarzłeś? To ciepłe kalmarki.
Zmarzłem. Ja dziękuję bardzo, nie chcę.
<laughs> Lepiej.
Miałeś więcej?
Miałem. Nie, właśnie chciałem ciebie zapytać o jedną rzecz. Wam to będzie się wyświetlało, a my będziemy analizowali. Powiedz mi, czy ten twój talerz to jest ten talerz?
Nie.
Ten jest bardziej podłużny, prawda?
Nie, on był okrągły, tylko że profil jest taki.
A, czyli jednak jest ten sam.
Wydaje mi się, że tak.
Bo ja specjalnie, ja chciałem dosłownie to samo dać.
A kminiłeś, czy to jest to samo?
Chodzi mi o to. Widzisz, jak są umiejscowione małże? Ja specjalnie chciałem zrobić takie samo zdjęcie, ale ja nie wiem, no jest na pewno inny kolor, ale to nie ma znaczenia. Koniec końców, obsługa kelnerska, uważam, że super. Tutaj pani podchodziła zapytać, jak było.
U mnie nie.
No to to jest to. Smak tu i tu był słaby, więc to bez sensu.
A miałeś gąbczastą, nie do zjedzenia normalnie. Ja mam nadzieję, że uda to się wyciąć, jak musiałem po prostu aż do chusteczki dać.
Moim zdaniem nie było to nie wiadomo jak niedobre, bo to bez przesady, ale no nie wróciłbym na pewno tutaj i nie rekomendowałbym tego miejsca.
Nie, no zgodzę się, do zjedzenia. Tu bocian, tu bocian. Gniazdo, odchodzę. Szykuj się!
Wiesz, cauliflower.
Kalafiorek.
A knajpę, jaką wybraliśmy, moi drodzy, to tym razem to tak. Na początku byliśmy w kuchni, można powiedzieć, polskiej, europejskiej, później byliśmy w kuchni innej, a teraz jesteśmy <laughs> w kuchni tak zwanej meksykańskiej Texico.
Możemy sobie wybrać stolik?
Jasne, pewnie.
Macie wegańskie i wegetariańskie pozycje?
Wiesz co, mamy tak. Albo mamy przystawkę, mamy arbuza wegańskiego, który jest w
Bo my tak naprawdę dzisiaj to jest nasz temat przewodni. Okej. I to jest właśnie ta pozycja, którą weźmiemy. Buffalo Cauliflower Vegetarian. Mamy. Od razu. Fajnie, bo nikogo nie ma, więc mogę sobie przeanalizować to już teraz. Kurczę, pieczone, no zobaczmy jeszcze to drugie, co mi wysłał. Tak. Identico. Bardzo octowe. Bardzo. Fajnie, że jest to...
Jak tam jedzonko? Wszystko w porządku?
Tak, właśnie dopiero zaczęliśmy sprawdzać. Dziękuję bardzo. <laughs> To bardzo lubię. Naprawdę, kiedy obsługa jest miła, uprzejma. Ale ciekaw jestem, czy też tak było. <laughs> Mamy oczywiście tutaj ogórek, mamy fajnie cieniutko pokrojoną marchewkę, mamy gorgonzolę, która jest tu i jest tutaj. Oczywiście też kleks kwaśnej śmietany, polane sosem buffalo. Dobrze to wjeżdża. Naprawdę dobre. Ale oczywiście względna i taka najważniejsza rozmowa podsumowująca będzie za chwilę. To samo.
To samo.
To samo, moi drodzy, to samo. Myślałem, że jak zmienimy kuchnię, która będzie charakteryzowała się większymi dodatkami, ilością, to będzie inaczej. Nic z tych rzeczy. Wszędzie jest to samo.
W sumie to dobrze.
No bardzo dobrze to świadczy o tym tylko, że restauracje nie zwracają uwagi na to, kto przychodzi, tylko podają tak samo.
A obsługa?
No pani podeszła i tak od razu w zasadzie zapytała.
Co podać? Czy
No nie, mówię o tym, że zapytała, czy smakuje, no.
smakuje? A do mnie ani razu nikt dzisiaj nie podszedł.
No bo to jest ta jedyna różnica. Ale o różnicach takich bardziej personalnych porozmawiamy sobie na podsumowaniu. Niemniej jednak z trzech prób wyszło.
Do trzech razy sztuka się mówi.
No i wyszło dobrze. No dobrze, moi drodzy, w takim razie możemy sobie podsumować nasz dzisiejszy film. No i jak było? No było tak, że w zasadzie niczym się te restauracje od siebie nie różniły. Ewentualnie możemy powiedzieć jedną rzecz, a mianowicie, że obsługa w danym miejscu może bardziej zwraca uwagę, bo jest kamera, bo jest osoba gdzieś tam znana, aczkolwiek nie uważam się za taką kompletnie. I to są jedyne różnice. Natomiast jeżeli chodzi o same danie, to w jednej Łukasz dostał lepiej, mówię o pierwszej. W drugiej ja dostałem lepiej, bo były te cztery więcej listki I tyle, a w trzeciej było dosłownie to samo. Więc możemy powiedzieć, że osoby znane pod takim kątem, wydaje mi się, że nie mają lepiej. Ale oczywiście to jest moje zdanie i bardzo ten film mnie ciekawił już od samego początku, czy rzeczywiście mogą być jakieś różnice. Jak sami widzimy, tych różnic zbytnio nie ma. Ale oczywiście dajcie też wy znać, a jeżeli znacie na przykład restaurację, gdzie ewidentnie, gdzie byłem, zostało mi to lepiej podane, a później byliście wy i to się kompletnie zmieniło, to tam pójdę jeszcze raz i jeszcze raz nagramy prowokację. Dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. A jeżeli podobają Wam się te treści, moi drodzy, to koniecznie zasubskrybujcie kanał tutaj u góry, a później tutaj pierwszy i drugi film. Do następnego!